Według komunikatu londyńskiej Policji Metropolitalnej zatrzymano pięciu mężczyzn w wieku od dwudziestu dziewięciu do czterdziestu sześciu lat. Czterech z nich to obywatele Iranu. Aresztowań dokonali funkcjonariusze Wydziału Antyterrorystycznego w różnych częściach Anglii. Jak podały służby, planowany atak miał być wymierzony w jeden konkretny obiekt, którego nazwy nie ujawniono ze względów operacyjnych. Organy ścigania nie potwierdziły oficjalnie, czy domniemany spisek ma związek z irańskimi służbami państwowymi, jednak brytyjski wywiad od pewnego czasu ostrzega przed nasilającym się zagrożeniem ze strony sprawców powiązanych z Teheranem. W odrębnej sprawie zatrzymano w Londynie trzech innych obywateli Iranu. Zostali oskarżeni o działania wymierzone w bezpieczeństwo narodowe, jednak według policji ta sprawa nie jest powiązana z głównym śledztwem dotyczącym planowanego zamachu.